Dzień dobry, Tomasz Bogołębski, jest czwartek, 13 sierpnia. Zapraszam na Łódź w minutę.
Dokładnie 100 lat temu rozpoczęła się jedna z najważniejszych bitew w historii Polski. 13 sierpnia 1920 roku bolszewicy dotarli na przedpola Warszawy. Wówczas ważyły się losy Europy. Heroiczny wysiłek łódzkiego bohatera Bitwy Warszawskiej od dziś upamiętnia pociąg relacji Łódź-Warszawa, który ochrzczono imieniem kapitana Stefana Pogonowskiego. Ruszyła letnia Akademia Zwierząt, wakacyjna oferta warsztatów dla dzieci i dorosłych w Ogrodzie Zoologicznym w Łodzi. Organizatorzy przekonują, że nie zabraknie niespodzianek i ciekawostek. W Łodzi jest kilkadziesiąt zewnętrznych siłowni miejskich i podobna liczba osiedlowych. Wszystkie miejsca do treningu są otwarte dla każdego, a korzystanie z poszczególnych przyrządów jest bezpłatne. Postępują prace przy budowie orientarium. Zakończono m.in. układanie zielonego dachu o powierzchni kilku boisk piłkarskich.